Witam, witamy. Czy się słyszymy dobrze?
Dzień dobry, tak, słyszymy się.
Super. To zapraszamy do, do tej prelekcji. Wirtualna scena jest twoja.
Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Andrzej Jędrzejczak, zajmuję się komunikacją. Pracuję w takiej no, dosyć dużej międzynarodowej agencji FleishmanHillard, co też nie będzie bez znaczenia w tej prezentacji. Faktycznie dzisiaj będę mówił o inkluzywnym języku, ale no w trochę takim innym ujęciu. Będę mówił o języku, będę mówił o projekcie językowym, który jako agencja Public Relations zrealizowaliśmy. W takim trochę szerszym kontekście w ogóle komunikacji i działań diversity inclusion. Mam wrażenie, że ten język, tak jak już tutaj to padło przed chwilą, jest dosyć istotny i dla działań, i dla nas samych. I jest też istotny dla, dla marketerów, czy w ogóle ludzi, którzy zajmują się komunikacją jako taką. Ja wiem, no skądinąd jest ta szkoła falenicka i szkoła otwocka. Szkoła falenicka nakazuje zacząć taką prezentację żartem. Ja poszedłem w zgodzie z drugą szkołą, czyli znalazłem taki głęboki, inspirujący cytat z starożytnego myśliciela. Postawiłem tutaj na taką konfucjańską maksymę: każda zmiana wymaga odwagi i przygotowania. Maksyma jest co prawda przeze mnie zmyślona, ale to nie szkodzi. Najważniejsze, że ona bardzo dobrze oddaje to, co chciałbym, żeby Państwo dzisiaj usłyszeli, też Państwo zapamiętali z tej prezentacji. Na początku trochę tak tytułem wprowadzenia i też taka refleksja nad samym zjawiskiem diversity inclusion. Nie wiem, czy Państwo się ze mną zgodzą. Ja mam takie wrażenie, że w ogóle to pojęcie, które opisuje pewien trend, przyszło do nas, do tej naszej kultury korporacyjnej w Polsce wraz właśnie z prezentacjami, z nowymi strategiami, z nowymi politykami naszych matek korporacji. I tutaj pozwoliłem sobie zobrazować tę tezę takim slajdem, który no właśnie przyszedł z mojej korporacji. Jak widać, no być może nie do końca odzwierciedla on no, przeciętny skład etniczny polskiego biura i być może moglibyśmy nawet potraktować diversity and inclusion jako taką no, nie pierwszą, nie ostatnią modę korporacyjną, gdyby nie dwie takie okoliczności, które ostatnio miały miejsce, które spowodowały, że no, temat stał się bardzo ważny dla nas, no na tyle ważny, że no, chociażby dwudniowa impreza Impact Day Days jest poświęcona właśnie diversity and inclusion. Pierwsza rzecz to, mam wrażenie, zamieszki w Stanach Zjednoczonych, to co się tam dzieje od parunastu miesięcy, co spowodowało, że no, temat w, w naszych głównych kwaterach naszych, naszych korporacji nabrał na wadze. Nabrał na wadze, nabrał na znaczeniu. Takim przykładem nabierania na wadze i na, nabierania znaczenia może być chociażby to, co stało się w mojej macierzystej korporacji. Została powołana specjalna grupa, która nazywa się właśnie Mozaika. My mówimy na nią w Polsce Mozaika. Grupa skupiająca specjalistów od komunikacji, którzy właśnie zajmują się stricte tą tematyką, ale mało tego, w ostatniej strategii w ogóle firmy na poziomie globalnym FleishmanHillard, czyli dotyczącej tam paru dziesięciu biur na świecie, właśnie te hasła diversity, inclusion zostały no, podniesione do takiej rangi no, sztandarowej, wpisane wręcz w strategię firmy. No i być może też moglibyśmy no, to potraktować trochę z przymrużeniem oka, bo ostatecznie też zamieszki w Stanach Zjednoczonych są taką rzeczą dosyć odległą, ale i tutaj druga okoliczność, o, chciałem, o której chciałem powiedzieć, hasła diversity inclusion wypłynęły u nas na takie wody i na takie podglebie trochę podobne do tego amerykańskiego. I tutaj mam wrażenie, że takim wspólnym mianownikiem, który nas gdzieś tutaj łączy, to jest właśnie taka sytuacja społecznej polaryzacji. Czym to się charakteryzuje? Przede wszystkim taką absolutyzacją podziałów politycznych, zamknięciem nas w bańkach mediowych, w bańkach takich społecznych, ale też właśnie mediowych, informacyjnych, które średnio się przenikają. Mamy to pojęcie mediów tożsamościowych, w których no, brak jest specjalnie miejsca na i niuanse, ale też na dialog między, między osobami, które w tych bańkach tkwią. Przede wszystkim zaś to, co na pewno widzimy, to jest radykalizacja postaw, poglądów, opinii, też powiązana z polityką i pewien rodzaj przymus takiego opowiadania się po jednej ze stron politycznego sporu.
Z drugiej strony no, jest to, co, co jest od zawsze, czyli no, niestety takie sytuacje, w której do, politycy wykorzystują podziały społeczne, wykorzystują konflikty do rozgrywania no, w sumie swojego elektoratu tak, w sposób taki polityczny, rozgrywają społeczne lęki. No, w sytuacji, kiedy politycy, nie wiem, straszą swój elektorat uchodźcami, głównie muzułmańskimi, którzy jakoby przenoszą choroby, albo straszą ideologami L G B T, którzy seksualizują dzieci, no to te, te media, szczególnie te media tożsamościowe, w naturalny sposób te hasła podchwytują, a za nimi podchwytują te hasła też no, osoby, które z tych mediów korzystają. Z drugiej strony no, używanie takich haseł, które gdzieś w obiegu są i słów typu moher, katol, nadużywanie czasem pojęcia faszysta, też no, takie dosadne formułowanie pewnych postulatów no, sprowadzone do, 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 do hasła wypierdalać, też no, nie do końca budują ten klimat porozumienia i klimat dialogu. I teraz jakie to ma znaczenie? Mam wrażenie, że w takiej sytuacji, takiego spolaryzowanego społeczeństwa i konfliktu, niedawno takie oczywiste hasła, które wydawały się jak najbardziej poprawne, czyli tolerancji, empatii, właśnie równości, nagle stają się kontrowersyjne i nagle wydają się, no przynajmniej niektórym, zagrażać takiej tradycyjnej tożsamości. I odwołujące się do tych haseł, czy kampanie korporacyjne, czy jakieś inicjatywy, czy działania z obszaru komunikacji takiej stricte marketingowej, właśnie z tego obszaru diversity inclusion spotykają się z niechęcią części publiczności, części interesariuszy. I co ważne, jakkolwiek przesłanki tej niechęci mogą wydawać się no, jakieś irracjonalne, czy te reakcje mogą się wydawać przesadzone, zbyt emocjonalne, no to te emocje są prawdziwe i, i jako marketerzy, ale też jako osoby zajmujące się komunikacją po prostu nie możemy tego ignorować, bo no, cała sytuacja stawia nas przed no, nie lada wyzwaniem. I tutaj chciałbym Państwu pokazać kilka przykładów, jak to może wyglądać i jak to się może rozegrać, jeśli chodzi o komunikację. Pierwszy przykład to jest firma IKEA i jest to przykład takiego no, swego rodzaju kryzysu, który początek miał w komunikacji wewnętrznej.
Co się zdarzyło? Z okazji Międzynarodowego Dnia Przeciw Homofobii w intranecie, czyli w wewnętrznym kanale firmowym, pojawił się wpis, wpis ze strony firmy, który gdzieś tam zachęcał do tolerancji i głosił, że no jesteśmy zobowiązani, żeby w taki sposób tolerancyjny, właściwie inkluzywny działać i się zachowywać. Następnego dnia pod wpisem pojawił się komentarz jednego z pracowników, komentarz no, takim zabarwieniu homofobicznym, ale też dosyć agresywnym. Komentarz był krótki. W komentarzu no, ten pracownik nazwał inicjatywę IKEA sianiem dewiacji. Znamienny był cytat akurat, no chciał nie chciał, ze Starego Testamentu. Ja tu Państwu go przytoczę może w całości, bo on jest no, dosyć znamienny, ale też pozwoli Państwu też wyrobić sobie trochę opinię na ten temat. I to idzie tak. Biada temu, przez którego, o teraz lepiej widać, biada temu, przez którego przychodzą zgorszenia, lepiej by mu było uwiązać kamień młyński u szyi i pogrążyć go w głębokościach morskich. I drugi fragment z Starego Testamentu. Ktokolwiek obcuje cieleśnie z mężczyzną, tak jak się obcuje z kobietą, popełnia obrzydliwość. Obaj będą ukarani śmiercią, a ich krew spadnie na nich. No takie mocne dosyć słowa, mocne cytaty, które w efekcie doprowadziły do tego, że pracownik, który zostawił ten wpis, ten komentarz, został zwolniony z pracy. Z pracy. Sprawą zainteresowały się media, pojawiały się kolejne artykuły. Zainteresowało się też Stowarzyszenie Ordo Iuris, jako że jest to, no oczywiście wpisuje się świetnie w, w, w agendę tego stowarzyszenia i tutaj Ordo Iuris dopatrywało się, no właśnie, dyskryminacji ze względu na wyznanie osoby, która użyła takich słów, podparła się cytatem z Pisma Świętego i została zwolniona. Co ciekawe, też zajął się tą sprawą Rzecznik Praw Obywatelskich. Rzecznik dostał mnóstwo skarg na I K E i na to, że, że ten, ten człowiek został zwolniony. Rzecznik tutaj no, w swoim oświadczeniu próbował wyważyć no, takie dwie wartości, które, które tutaj zostały poruszone. Z jednej strony no, taki obowiązek pracodawcy przede wszystkim do niedyskryminowania nikogo i to również ze względu na, na wyznanie, co Ordo Iuris i skarżący podnosili, ale z drugiej strony druga wartość, na którą wskazywał rzecznik, to no, tworzenie no, przyjaznego miejsca pracy, ale przede wszystkim przeciwdziałanie dyskryminacji w miejscu pracy. Najwyraźniej mniejsze, mniejsze zagwozdki miała prokuratura, bo prokuratura postanowiła po prostu oskarżyć, zdaje się, kierowniczkę działu H R IKEA o dyskryminację ze względu na wyznanie.
Wszystko zaczęło się dwa lata temu, a sprawa toczy się do dziś. W zeszłym tygodniu w sądzie pracy w Krakowie zostały wznowione przesłuchania właśnie świadków w tej sprawie, więc no widać, jakie emocje i jaka żywotność te, tego, tego przypadku. Druga, drugi przypadek, drugi przykład, jak chciałem Państwu pokazać, to kwestia B N P Paribas i też to jest no, rzecz z, no, nie, nie, z niedawna, z ostatnich miesięcy. Miesiąc temu była, no właśnie, rozpoczęła się, została odpalona wizerunkowa kampania banku pod hasłem Gdzie są nasze patronki? Czyli no kampania, która gdzieś wykorzystywała też tę platformę Diversity Inclusion, szczególnie równouprawnienia i niedyskryminacji kobiet i upominała się, żebyśmy swoje szkoły, podstawówki nazywali imieniem no właśnie wybitnych kobiet. To nie była pierwsza tego typu kampania. Wcześniej, wcześniej Bank Paribas domagał się kobiet na banknotach, więc tutaj była pewna konsekwentna linia komunikacyjna i kontynuacja wcześniejszych działań. Można powiedzieć, że obie te kampanie no, były dosyć odważne jak na polskie warunki, ale też bez przesady. Tutaj no, wydawałoby się, że w dwudziestym pierwszym wieku, lata dwudzieste, no, już kwestia równouprawnienia kobiet nie budzi aż takich kontrowersji. Natomiast, a momencik, slajd. Natomiast no właśnie, okazało się, że w, w zarządzie banku B N P Paribas jest tylko jedna kobieta. I to bardzo szybko zostało przez krytyków wyciągnięte. Pojawiły się w mediach społecznościowych zarzuty o hipokryzję. I co ciekawe, krytyka tutaj napłynęła i z prawej, i z lewej strony. I prawa, i lewa strona tutaj podejmowała ten, ten argument, ten zarzut lekkiej hipokryzji. Natomiast prawa strona dodatkowo gdzieś kwestionowała dobór tych patronek, które były proponowane czy promowane przez bank. Efekt był taki, że no bank był zmuszony po iluś tam doniesieniach medialnych i, i pewnym zamieszaniu, był zmuszony do tłumaczeń i do wydania specjalnego oświadczenia w tym temacie. No właśnie, i tutaj kolejny case, tylko posłużę się już tylko obrazkiem. Pewnie wszyscy Państwo już, już ten obrazek rozpoznają, jest dosyć znany. Chodzi oczywiście o strajk kobiet. O strajku kobiet można byłoby powiedzieć bardzo dużo i to też jest temat pewnie na, na całą rozprawę doktorską, ale tutaj posłuży mi jako taki przykład potencjalnego kryzysu, który nie został wywołany tym, co jakaś firma zrobiła, jakąś kampanią, którą zaczęła, czy jakąś komunikacją, która prowadziła w jakichkolwiek kanałach, tylko tym, co się działo dookoła, czyli w otoczeniu firmy. I no właśnie, dość nagle pracodawcy musieli ustosunkować się do, do sprawy strajku, strajku kobiet i postulatów, które, które na sztandarach niósł, ze względu na strajk generalny, czyli ten plan no, nie przyjścia do pracy przez osoby, które chciały dołączyć do strajku. No i właśnie, i, i w momencie, kiedy ta data się zbliżała, pojawiły się no, na przykład wśród naszych klientów bardzo palące pytania, czy pozwalać na absencję w dniu strajku, czy do niej zachęcać, czy w jakiś sposób solidaryzować się z tymi postulatami, czy przeciwnie, zachować jakiś dystans, wstrzemięźliwość. Przede wszystkim zaś pojawiło się pytanie, jak to komunikować i swoją postawę firmową komunikować w sytuacji, kiedy no wśród osób, do których ta komunikacja jest skierowana, do, do, wśród pracownic i, i pracowników są osoby, które albo popierają ten strajk, albo nie. I czasem w nie sposób taki obojętny, ale bardzo gorący. I teraz po, po, po pokazaniu tych no, doświadczeń przejdę do ostatniego case'u, który chciałbym omówić, case'u mi najbliższego, bo dotyczącego projektu, który prowadziłem, projektu, który prowadziłem w, w ramach właśnie no, działalności FleishmanHillard, naszej takiej własnej, powiedzmy C S R-owej. Otóż, no, czując jakąś odpowiedzialność za słowo, za, za język, za kształtowanie się debaty publicznej, postanowiliśmy wydać taki poradnik, jak mówić i pisać o grupach narażonych na dyskryminację. Opracowując go, zaprosiliśmy do, do współpracy Radę Języka Polskiego, która dała nam patronat. Dostaliśmy też patronat od Rzecznika Praw Obywatelskich. Przede wszystkim jednak zaprosiliśmy wyspecjalizowane organizacje pozarządowe, które na co dzień zajmują się problematyką tych grup, które na dyskryminację są narażone. No, wyszliśmy z takiego założenia, że to one, że to te osoby i organizacje, które je reprezentują, są takimi no, najwłaściwszymi osobami czy podmiotami, żeby wypowiadać się o tym, co jest inkluzywne, co nie jest, co jest obraźliwe, co nie jest. Tutaj, co ważne, założenia, jakie no, nam przyświecały, zostały też w bardzo bezpośredni sposób sformułowane. Ja je tutaj przytoczę, a sformułowane w takim wstępnym artykule pani profesor Ewy Kołodziejek, językoznawczyni z Rady Języka Polskiego. I przede wszystkim nie chcemy, by język był narzędziem dominacji nad drugim człowiekiem. To był powód, dla którego postanowiliśmy takie działanie podjąć. I tutaj przytoczę dwie jeszcze maksymy, na które powoływała się pani profesor. Traktuj innych tak, jak sam chciałbyś być traktowany, oraz nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe.
Opracowaliśmy podręcznik, stworzyliśmy taki poradnik, wysłaliśmy go do no, takiej grupy docelowej, najbardziej odpowiedniej z perspektywy kształtowania języka i debaty publicznej, czyli do agencji Public Relations zrzeszonych w takim naszym no, związku branżowym Z F P R, bezpośrednio do około trzystu redakcji i bezpośrednio też do no, ponad tysiąca trzystu dziennikarzy, z którymi na co dzień współpracujemy, jako agencja Public Relations właśnie. Pierwszy odbiór był naprawdę entuzjastyczny. Dostaliśmy mnóstwo bardzo ciepłych słów i to i od redakcji, chociaż tu akurat najmniej. Od agencji Public Relations bardzo dużo, też do, od agencji, które no, na co dzień z nami konkurują na, na rynku, od środowiska akademickiego, od organizacji pozarządowych. Tutaj dostaliśmy też no, mnóstwo propozycji, co jeszcze ująć w poradniku, jak rozszerzyć zawartość poradnika, o jakie nowe grupy. Więc no, generalnie wydawało nam się super strzał w dziesiątkę, wszystko idzie ekstra, mimo naszych jakichś tam wcześniejszych obaw, o których też zaraz trochę powiem. I wtedy wydarzyło się coś, czegośmy się nie spodziewali. Mianowicie Rada Języka Polskiego wydała swoje stanowisko w sprawie słowa murzyn. To nie była nowa sprawa, Rada już wcześniej debatowała nad tym. Chciałem tylko zaznaczyć, że, że to stanowisko bardzo przypadkowo zbiegło się w czasie z wydaniem naszego poradnika. To nie było ani konsultowane, ani ustalone, po prostu zbieg okoliczności. I w tym momencie jakby wszystko zmieniło się i percepcja zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni, bo pra- sprawę podjęły media i zainteresowały się no, w sposób specyficzny, używając tak naprawdę tego poradnika do krytyki Rady Języka Polskiego, której zarzucano, i tutaj posłużę się cytatem, uruchomienie lawiny kastrowania języka polskiego w imię nowych ideologii. Tak naprawdę nie było dużo tych publikacji krytycznych, ale no muszę przyznać, że dwie, które zaraz Państwu pokażę, zrobiły na mnie największe wrażenie. Pierwsza to tygodnik Do Rzeczy, który zrobił z tego temat numeru, dał go na okładkę i rozpisał się całkiem obszernie. No tutaj zaraz tygodnik Sieci nie chciał być gorszy i no może na okładkę nie trafiliśmy, ale tygodnik poświęcił cały też sążnisty artykuł, który otwierał specjalny dodatek wielkanocny. Proszę zobaczyć, jak to wyglądało. To nie było na okładce, było w środku, ale zaczynało się w ten sposób, a dalej, dalej wyglądało tak.
No właśnie, i, i co do, do argumentów i zarzutów, z jakimi się spotkaliśmy, to takim najcięższym i naj, najbardziej powszechnym zarzutem czy oskarżeniem wobec poradnika było oskarżenie o wykorzystywanie języka do jakichś politycznych, ideologicznych celów. No właśnie, i, i proszę zobaczyć, jaka tu w tym wszystkim jest ironia, bo inicjatywa, która gdzieś wyrastała z takiego, no, wydawało nam się, czystego założenia, że nie chcemy, aby język był narzędziem dominacji jednego człowieka nad drugim i w myśl tej już no, przytaczanej maksymy, że traktujmy innych tak, jak chcielibyśmy być traktowani, inicjatywa ta została zinterpretowana jako, i tutaj też znów, znów posłużę się cytatem, pełzający językowy autorytaryzm. I też została wykorzystana w sposób taki, no właśnie, polityczny, upolityczniony do, do atakowania Rady Języka Polskiego, która akurat w związku ze swoją deklaracją na temat słowa murzyn była nacenzurowana, nacenzurowanym w pewnych mediach. I zmierzając już do końca, chciałbym spróbować odpowiedzieć na to pytanie tytułowe, czy jesteśmy gotowi na inkluzywny język. No, moja odpowiedź brzmi, musimy być. Nasze doświadczenia, mimo tego, o czym, o czym mówię, o czym, z czym się spotkaliśmy, są naprawdę bardzo, bardzo pozytywne. No i myślę, że wiedząc to, co, o, o tym, co się wydarzy i co się wydarzyło, na pewno nic byśmy nie zmieniali. Tylko, i tutaj przypominam słowa Konfucjusza, trzeba postępować odważnie i trzeba się do tego przygotować. Myśmy zresztą to zrobili, być może dlatego <laughs> ta krytyka była dla nas łatwiejsza i zaraz chciałbym podzielić się kilkoma postulatami, jak to zrobić. No właśnie, co robić? Przede wszystkim trzeba mieć świadomość, kim są nasi interesariusze, jak mogą reagować na to, co robimy, i musimy mieć taką świadomość, że niekoniecznie te inicjatywy, które wydają się naprawdę szlachetne z obszaru diversity, inclusion, nie zawsze one będą spotykały się z takim entuzjazmem, z jakim my je tworzymy. Ludzie są bardzo różni w tej spolaryzowanej rzeczywistości pełnej napięć, ten odbiór może być naprawdę bardzo różny. Drugi postulat to jest, odnosi się do takiej, no właśnie, maksymy anglojęzycznego idiomu, ale też często wykorzystywanego, na który powołujemy się w public relations, czyli walk the talk. Chodzi tak naprawdę o spójność między tym, co robimy i tym, co, co mówimy i tym, co opowiadamy. Jeśli tej spójności nie ma, no łatwo tutaj o posądzenie o jakiś fałsz, czy wręcz tak jak było to w przypadku, który omawiałem, o, o hipokryzję.
Kolejny postulat, bądźmy gotowi na mierzenie się z krytyką. To jest coś, czym my zajmujemy się na różnych polach, jako no właśnie specjaliści od kryzysów czasem komunikacyjnych, na różnych polach również poza diversity inclusion. Chodzi o zrobienie takiego trochę risk assessment, zobaczenie i spróbowanie przewidzenia, jakie ryzyka komunikacyjne, niekomunikacyjne może nieść nasze działanie, pomyślenie, w jaki sposób możemy je zmitygować, ale też pomyślenie i zebranie argumentów, które pozwolą nam bronić swoich racji, bronić swojego działania i bronić swoich wartości. I kolejny postulat, bądźmy konsekwentni w tym, co robimy i drążmy skałę. I tutaj chciałbym znowuż wrócić trochę do języka, bo uważam, że język jest tutaj bardzo dobrym i, i takim przykładem, ale też pole do polem do działania, od którego warto chyba diversity inclusion zacząć. Dlaczego, dlaczego właśnie język? No właśnie, ja mam wrażenie, że język i ten projekt, ale generalnie język inkluzywny jest takim swego rodzaju taką egzemplifikacją, czy też soczewką, w której ogniskuje się sedno tego mechanizmu zmiany społecznej. O tym troszeczkę było, mam wrażenie, podczas ostatniej prezentacji, która przed moją się odbywała, ale to, na co ja bym chciał tutaj zwrócić, to, że język jest elastyczny i jego normy, tak jak normy społeczne, ucierają się w działaniu, w takiej praktyce społecznej. I my jako ludzie obdarzeni i no, dobrą <laughs> wolą, ale też wolną wolą, mamy możliwość wybierania takich lub innych sformułowań i przez to mamy możliwość kształtowania tych norm językowych właśnie w działaniu. Druga rzecz, o której też trochę, trochę już mam wrażenie było, to istnienie takiego swego rodzaju sprzężenia zwrotnego między językiem a kulturą, bo no właśnie, kultura wpływa na język, na to, jak mówimy, jakich zwrotów, wyrażeń używamy, ale też język wpływa na kulturę, kształtując tę społeczną rzeczywistość, więc może być no, takim narzędziem zmiany. I ostatnia rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, to jeśli chodzi o zmianę i zmianę społeczną, to język wydaje się też takim warunkiem wręcz zmiany, bo bez odpowiedniego aparatu pojęciowego nie jesteśmy w stanie opisywać rzeczywistości, no a tym bardziej nie jesteśmy w stanie zmieniać tej rzeczywistości. Dlatego no, bardzo zachęcam do, do zaczęcia od języka, yy, a też przy okazji do korzystania z naszego poradnika, jeśli ktoś uznałby, że, że mu w czymś pomoże. Tutaj zostawiłem adres internetowy etyka języka kropka L. Tam można znaleźć poradnik, który gdzieś tam podpowie nam, jakich zwrotów używać, jakich zwrotów nie używać, jakich unikać i jakimi zasadami się kierować, żebyśmy no właśnie komunikowali się w sposób inkluzywny, w sposób no, nieprzemocowy i w taki, żeby nasi odbiorcy dobrze się z tym czuli. No i ponieważ potraktowałem Państwa na początku taką maksymą zmyśloną, to tutaj ze względu na to, że mamy akurat rok Stanisława Lema, chciałbym jeszcze zostawić Państwa z takim cytatem z Lema, który bardzo dobrze też oddaje to przesłanie i też mam wrażenie, że dodaje trochę odwagi w działaniach inkluzywnych, w wykorzystywaniu tego języka, ale też w, w no, promowaniu jakiegoś, jakiejś zmiany społecznej. Wczorajsza niezwykłość staje się dzisiejszym banałem, a dzisiejsza skrajność jutrzejszą normą. No właśnie. I ja myślę, że tym, tym cytatem zakończę moją prezentację. Natomiast wszystkich, którzy chcieliby podyskutować o języku, czy o problemach we wdrażaniu takich inicjatyw diversity, inclusion, albo chcieliby mi powiedzieć, że właśnie nie zgadzają się zupełnie z tym, co tutaj zostało powiedziane, no to też oczywiście zapraszam do kontaktu. Dziękuję bardzo.